S G cztery. Dzisiaj przyszła do nas przesyłka od Dawid i Szymon Collectors. Sobie ją otworzyliśmy, ale pokażemy Wam, na co się wymieniliśmy z chłopakami. Umawialiśmy się na trzy karty, dostaliśmy dwie, no ale tak żeśmy się dogadywali, także okej. Okay. Tutaj dostaliśmy Robbena w gratisie. My go mamy, także jakby ktoś potrzebował, to proszę się odezwać. No i to dostaliśmy super kartę, na której nam najbardziej zależało, to jest to Bate Borysow, Szachtar Donieck. Ta karta zamyka nam wszystkie Magic Momenty. Był ostatni Magic Moment, który nam brakował. No i dostaliśmy jeszcze Game Changer Benzema. Poszukujemy w dalszym ciągu Game Changer Martinez i Game Changer Messi. Jeżeli ktoś ma, to proszę się do nas odezwać. Polecamy wymiany z Dawid i Szymon Collectors. Można się z nimi fajnie dogadać. Bardzo serdecznie za tą wymiankę im dziękujemy. To by było na tyle. Cześć.